Siemaneczko, z tej strony Frontside. E, witam Was w następnym poradniku. E, co dzisiaj mamy na celu? Dzisiaj jako cel obierzemy Kometa. E, jest to siódmy, siódmy tier czołgów średnich z drzewka brytyjskiego. Co o nim można powiedzieć tak na wstępie, tak ogólnikowo? Według mnie jest to czołg bardzo, bardzo słaby. Tym bardziej, jeżeli ktoś jechał Cromwellem, czołgiem tier wcześniej szóstym, to na Komecie po prostu nie będzie mógł się odnaleźć. No jest to całkowite przeciwieństwo. Cromwell miał wszystko, Comet nie ma nic. Ale drogę tą warto pokonać. Później mamy Centuriona pierwszego, który jest naprawdę mm, dobrym czołgiem. Co prawda jeszcze nim nie jeździłem tutaj tak na normalnym serwerze, tylko na testach się nimi bawiłem, tak samo Centurionem siedem jeden. Jednakże po samych literkach widać, że jest naprawdę, że będą naprawdę dobrymi czołgami. Dlaczego Comet według mnie jest beznadziejny? No więc wspomniałem już o tym, że nie ma nic, ale teraz może wytłumaczę. Do wytrzymałości odczepiać się nigdy nie będę, bo każdy czołg ma inne zastosowanie i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu ma tyle, ile ma. Nie możemy mówić, że o, za mało, za mało, za mało, za mało. Nie, ma tyle, ile ma. Masa trzydzieści trzy tony w tym momencie mam, na trzydzieści cztery dopuszczalne, czyli trzydzieści trzy tony wagi na czołg średni, no może być. Moc silnika sześćset pięćdziesiąt, prędkość maksymalna pięćdziesiąt jeden, z czego naprawdę to pięćdziesiąt jeden ciężko wykręcić. Jakby nie mówić, ciężko wykręcić to pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, a nawet jak już będziemy usunęli te pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, to tego naprawdę nie czuć. To jest taka prędkość, nie wiem, jak człowiek jedzie maluchem, e, widzi nagle na, na liczniku osiemdziesiąt, a dookoła wszystko zapierdziela, później przesiądzie się w jakiś lepszy samochód, jedzie sto dwadzieścia i tak zasadniczo jakby stał. No to jest mniej więcej tak się jeździ y, kometem, tak jakby stał. No nie, nie, nie czuć tej prędkości. trzydzieści sześć stopni y, prędkości obrotu y, czołgu. E, nie, nie dużo. Naprawdę nie dużo jak na meda i jeżeli chodzi o objeżdżanie kometem innych czołgów, no jest naprawdę ciężko, bo mało jest czołgów, które możemy z łatwością objechać. Jeżeli już się zabierzemy za objeżdżanie kometem, to będzie to gimnastyka. Co prawda ja jeszcze nie mam całkiem, nie mam dobrej załogi na nim. To dopiero robi się pierwszy skill. Tak więc kto wie, jeżeli uda mu się tam wszystkie bariery, które mm, trochę go usprawnią. No ale jak na początek trzydzieści sześć stopni to naprawdę słabiutko i jest to odczuwalne. Jeżeli chodzi o jego pancerz, kadłub nie odbije prawdopodobnie nic. No, naprawdę rzadko, czasami coś z głupoty się odbija, ale tak jak wszystkim Ale sam sobie kadłubem nie odbije. Pancerz wieży sto jedenaście, co prawda osłona działa tutaj. Czasami coś tam dygnie, czasami coś tam odbije. Nawet prawdopodobnie gdzieś tam na jakiejś powtórce będę miał. Ale nie ma co na to liczyć, bo to jest totalny karton. Nawet kolorem przypomina. E, kartoniasty czołg, nie pchać się, nie próbuj przyjmować tym strzałów, jeżeli nie musimy. Najlepiej w ogóle. Mm, no bo wejdzie w nas wszystko. No. To nie jest to pięć cztery, co prawda pięć cztery jest dwa tiery wyżej, czy nawet cztery cztery, który ma z przodu pancerz, którym można się trochę pobawić, skontować go i liczyć na rykoszet. Tutaj nie mamy nic takiego. No mówię, jedynie ta osłona działa, można liczyć na to, że ona odbije. Eee, przejdźmy dalej. Armaty chwilowo miniemy. Mm. Prędkość obrotu wieży trzydzieści sześć stopni. No to jest jak na meda przyzwoita liczba. Jedyna przyzwoita liczba prawdopodobnie, którą tutaj mamy. No jeszcze zasięg widzenia trzysta osiemdziesiąt, także przyczepić się jakoś zbytnio nie możemy. Dosyć dobrze, okularki jakby nie patrzeć, założyć można i będzie to w miarę sprawnie działało. No ale to jest chyba tyle. To jest naprawdę tyle, jeżeli chodzi o dobre rzeczy na tym czołgu. Dobra, teraz przejdę może do armaty tak na szybko. To jest prawdopodobnie tak, z tego co pamiętam. Nie sądzę, że jeszcze z gorszą, ale komecik. Tak, to jest najlepsza dostępna armata na tym czołgu, czyli na siódmym tierze sto czterdzieści osiem penetracji i sto trzydzieści damage'a na strzał. Celność zero trzydzieści cztery, dwa trzy czas celowania. Tylko szybkościalność jest dosyć dobra, piętnaście trzydzieści osiem reszta. No czas celowania też dwa trzy. Reszta jest totalne, totalnie beznadziejna. sto czterdzieści damage'a, no jeszcze można byłoby to znieść, gdyby to działo naprawdę było celne i miało dużą penetrację, ale my w zamian na, na siódmym tierze dostajemy działo sto czterdzieści cztery. O Boże, sto czterdzieści osiem e, penetracji. No to, to jest naprawdę męka, no co by nie mówić męka. Tak szybko jeszcze spojrzę. E, o, nie tu, na ruskie drzewo i na... Tu, tu, tu gdzie on jest? cztery trzy, jakie on miał działo najlepsze? sto czterdzieści cztery na sto osiemdziesiąt. To działo jest jeszcze gorsze od y, działa T trzydzieści trzy, którym szczerze mówiąc o, dosyć dobrze mi się jeździło. Taki wesoły czołg. Ten, ten naprawdę y, nie ma nic. No, może troszkę szybciej strzela od czterdzieści trójki, jednak no sto trzydzieści damage'a. Nawet na powtórce mam gdzieś nagrane losowanie sto dwadzieścia pięć, które było po prostu potworne, no bo wjeżdża czołg, który ma tysiąc dwieście życia średnio, możemy go objechać i bijemy go po sto dwadzieścia trzy sekundy, jeżeli oczywiście trafimy, przebijemy. No, nic ciekawego. Inne armaty tutaj dostępne mamy jakie? sto trzydzieści pięć na sto trzydzieści pięć, czyli minimalnie gorsza od poprzedniej, nie, no, wiele się nie różnią. Haubica. Czasami zastanawiam się, czy to, to nie byłoby lepszym rozwiązaniem.
No ale jeszcze, jeszcze tak hardkorowo mnie nie wzięło, żebym zmieniał na to działo i dziewięćdziesiąt jeden na sto dziesięć. Tak więc to odpada. Haubica, no jeżeli ktoś naprawdę nie lubi tego działa, to czemu nie? Złote pociski do przodu. I działo, które zasadniczo temu z tym wiele się nie różni, jest najlepszym. Tak więc, cóż, szczerze mówiąc, gdzie ten czołg się pali, gdzie dostaję blow-upy, nie mam zielonego <laughs> pojęcia, dlatego że chyba jeszcze się nim nie paliłem, ani nie dostałem blow-upa tym czołgiem, a jakoś po e, zdjęciach nie oglądam specjalnie, na co uważać, na które miejsca, tak więc z tym na pewno problemu nie ma. I to mogę powiedzieć po, nie wiem ile to przyjechałem, osiemdziesiąt walk może. Mm, jeszcze problemu z tym jakiegoś większego nie miałem. Jeżeli gdzieś mnie podpali, to pewnie jakieś randomowe miejsce i przeszło na wylot i zahaczyło wszystko po drodze. Z załogantami tak samo. Większych problemów nie ma. Najczęściej pada tutaj, przynajmniej z tego co ja zaobserwowałem, e, mm, człowieczek od amunicji, tak, tak, tak. On chyba pada najczęściej, oczywiście kierowca jak wszędzie. Tak to reszta jakoś problemów większych e, nie miałem z resztą. Mówię, można sobie oczywiście spojrzeć na obrazkach, gdzie tam, na co uważać, gdzie można go podpalić. Ale jest to chyba trochę bezsensowne, bo i tak tego miejsca nie osłonimy, a tyle, żeby wiedzieć, gdzie do niego strzelać. O tak. Jak z nim walczyć? Po prostu strzelać do niego i to będzie wystarczające. Nie, nie trzeba się go bać, jeżeli o to chodzi. Nawet jeżeli jedziemy czołgiem ciężkim, sądzę, że K V pięć spokojnie dałbym radę się obrócić i Comet nie zdążyłby mnie objechać. A poza tym K V pięć po prostu próbował to staranować, tak więc totalny karton i tyle. Mówię, szukając dobrych stron tego czołgu, to nie wiem, naprawdę człowiek musiałby się doszukiwać głęboko, głęboko. Jedyna dobra rzecz, która mi przychodzi na myśl o tym czołgu, to jest fakt, że prowadzi do Centuriona, a wcześniej przed nim jest Cromwell. I to są dwa wielkie plusy tego czołgu. To, że znajduje się pomiędzy takimi tak dobrymi czołgami. I to chyba było na tyle, co montować do niego. No to jak widać tutaj u mnie, to będzie dosyłacz, wentylacja i co kto lubi. Ja wybrałem mm, lornetę polową, bo nie jest to czołg na tyle szybki, na tyle zwinny, żeby wjechać sobie między przeciwników i po prostu balansować nie wiadomo co jeszcze. Mm, bardziej wolę tym spotować pasywnie, chociaż ogólnie nie lubię pasywnego spota, ale mm, pchanie się do przodu to jest czysta śmierć, o tak to nazwijmy. Dlatego ja polecam lornetę, tudzież e, kamo i kampić, kampić, aż dojdziemy do Centuriona. E, tak, jeżeli chodzi o część garażową, no to prawdopodobnie będzie na tyle. Jeszcze mogę słowo o nabojach, podkalibrowe naboje. Hmm. Czemu nie? E, przeciwpancerne, odłamkowe, jak wszędzie. Podkalibrówki. No. Cóż, można i tak. E, Ogólnie strzelanie mm, goldem na nim no, jest dosyć częstym wydarzeniem, mm, bo wiele czołgów, gdy przyjdzie nam strzelać do niektórych czołgów z przodu i naprawdę nie mamy możliwości objechać im, to no, nie zostaje nam nic innego jak tylko gold, gold, gold i spam goldem. To jest jeden z licznych czołgów, na którym włożę więcej niż cztery złote naboje. Mm, bo po prostu one są tu potrzebne. Inaczej cztery naboje to jest czterysta, a pięćset, minimalnie ponad pięćset damage'u tym czołgiem. E, tak więc to jest nic, no nie ubijemy tym przeciwnika, dlatego te dwanaście, tysiąc pięćset damage'u mniej więcej e, to jest minimum, które chyba prawdopodobnie trzeba zastąpić. Oczywiście znajdą się tacy, którzy powiedzą, że w ogóle nie trzeba golda i... Ale no warto załadować sobie na sam początek, jak ja mówię, o dwanaście pocisków, to już dobrowolne jak to woli. E, no dobra, może przejdę do powtórek i zobaczymy naprawdę, co ten czołg potrafi, bo w garażu opinie o nim pozytywne nie są, jak słychać. Dobra, no to zaraz wracamy. Dobra, witamy, jesteśmy w tej chwili... Witamy, witam. <laughs> Jesteśmy w tej chwili na klifie. Właśnie e, komecikiem. I szczerze się przyznam, że nie pamiętam tej powtórki. Znalazłem ją w menadżerze przed chwilą i okazało się, że jest prawdopodobnie najlepszym, co zdążyłem wykręcić e, tym czołgiem po zmianie komputera. Jak że straciłem wszystkie powtórki, powtórki, to chyba jest najlepsza moja walka tym czołgiem. A wybitna nie jest. No dobra, no to co tu mamy? A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć, gleba, no ale to już moja wina. Niedocelowany strzał i tak dalej, i tak dalej. E, o, mówiąc o plusach, minusach, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy i jest to wielki plus tego czołgu. I coś, dla, dla, jedna rzecz, dlaczego tym czołgiem jeżdżę, jedyny argument to jest depresja. To jest piękna depresja tego czołgu, która pozwala nam naprawdę, nie wynurzając się zbytnio, strzelać do e, przeciwników i oceniamy tylko wieżę, naprawdę strzelamy e, w bardzo nisko położone czołgi. No tak, to jest naprawdę, naprawdę świetna rzecz z całej tej linii. Mm, no tutaj kolejny mój piękny strzał, ale ten będzie lepszy, tak. sto dwadzieścia dziewięć e, losowanie, sto dwadzieścia dziewięć damage'a. Dam, damage'a, żeby nie było, że ludzie będą się czyta, e, czepiali. No, no, no. Ten czołg nie jest jakoś wybitny, jeżeli o to chodzi i o tym już wspominałem. Ale gra właśnie tym, tym kometem ogranicza się do takiego skradania. Wjeżdżamy sto dwadzieścia obrażeń więcej i się cofamy, uciekamy i tak dalej, i tak dalej, bo no nic innego tutaj nie zrobimy. Nawet jakbyśmy chcieli, no to wyjechać w tej chwili na F C M A do tego niebieskiego, no to nie sądzę, że to będzie dobry, dobry deal. Tyle, że tutaj możemy wygrać z nim poprzez bodajże e, depresję. Nie pamiętam, jaką F C M ma depresję, to akurat strzelił. Nie przebiliśmy.
No i tutaj także tekstury minimalnie zasłoniły czołg. No i dalej skradamy się. Nabiliśmy w tej chwili dokładnie dwieście siedemdziesiąt obrażeń. Wyjeżdża. Jest, wszedł. No i niestety trzeba, trzeba się skradać. Po sto dwadzieścia, po sto dwadzieścia, aż ubijemy. A jeżeli ktoś lubi takie spamerskie działa, no to po niemu się spodoba ten czołg. Eee, nie no, żartowałem, nikomu się to nie spodoba. Chłe, chłe. Eee, dobra, no ale oglądajmy, bo jak mówię, też jestem ciekawy, co tu dalej się działo, <laughs> jako że wcześniej tego nie widziałem. O, teraz K V trzy. Naprawdę zbyt pancerny czołg dla nas. Nieważne, że jest nim tak czerwona osoba. E, oczywiście może być to nowe konto, ale nie sądzę. E, sto sześćdziesiąt osiem penetracji to po prostu masakra. Masakra, żeby ubić, przebić ogólnie K V trzy kometem. A to jest czołg tego samego tieru, więc nawet objeżdżając go, yy, po prostu nie wiem, trzeba mu się do tyłka przykleić, zablokować mu wieżę i co drugi strzał ją po prostu dalej blokować, żeby nigdy nią nie ruszył, bo no inaczej tego nie... A jeszcze gąskę będzie trzeba ściągać. No tutaj no, możemy się skradać, robić dużo dziwnych rzeczy, ale no z każdej strony musimy uważać, z każdej strony musimy być uważni, żeby nie dostać. No i jest K V trzy, wszedł. Strzelamy dalej. Krytyczny. Odwrócił się bodajże. Wszedł. Gdzieś to za chwilę będzie jakiś bouncik. A, tu następny obiekt. Yy, nie przebiliśmy. Minęło pięć minut walki, no cztery. Znowu nie przebiliśmy. Minimalnie skontrowany K V trzy. Mamy osiemset trzydzieści damage'a, chociaż no już strzałów było trochę oddanych. I pomijając oczywiście moje celowanie, które jest czysto randomowe. Mm, no ciężko też zrobić jakiś super mega wynik. Chyba naprawdę, chyba że się naprawdę gdzieś skitramy w jakimś totalnie randomowym miejscu za dziesięcioma krzakami i będziemy liczyli na to, że będą nam wyjeżdżali, nikt nas nigdy nie zobaczy. No, tutaj y, tak jak zauważyliście, to było celowanie z auto-aimem. Nie lubię tego robić, no ale moja myszka ma zbyt dużą czułość, a znowu już poziom niżej jest e, za słabo czuła, więc e, tak balansuję na dosyć dziwnym ustawieniu, które nie do końca mi odpowiada. E, co się dzieje na mapie? Wszyscy pojechali dalej. Ja się jako jedyny cofam, jako że przejmują nam bazę. Jedzie jeszcze ze mną Indian i Pershing. I jak Tiger osiemdziesiąt osiem. Chłe, chłe, chłe. Tu zaczną się schody. Jakkolwiek... Mm, tu już od razu zmienił na złote naboje. No, totalnie na dolną płytę, bez szans na przebicie tego. Teraz, teraz, a tutaj mamy złote pociski. Nie. Będzie trzeba lepiej pocelować. Jest. Dolna płyta przyjęła złoty pocisk.
Cóż, nie ma zbytnio możliwości objechać, bo wyjazd na niego jest niestety śmiercią. Możemy podjechać pod sam nasyp. Tutaj niestety India był zajęty, więc yy, musieliśmy czekać na niego. I proszę bardzo, nasza osłona działa. Bodajże tak, zaraz nawet sprawdzimy. To tak się robiło bodajże. O, i znowu to samo zrobiłem. Dobra, nieważne. Jeszcze raz, druga próba. Ona się zakurzyła, ale niech się bije. Tak, róg, róg osłony działa. I cóż, w międzyczasie zdąży nam zniknąć mm, przeciwnik. No to co mówię, można podjechać i to jest jedyne normalne w tej chwili wyjście. Yy, obrywamy już od czegoś. Jedziemy, strzelamy. Jeszcze trochę sekund jest. A nie, żebyśmy stali na otwartym, żebyśmy nie przyjmowali darmowych pocisków. Bo wejdzie wszystko. Wjeżdżamy. Genialna depresja znowu sobie pokazała. Minimalnie się wynurzamy i możemy strzelać. I ja nie miał zbyt dużo życia, więc yy, to ja musiałem tutaj przejąć inicjatywę, ja wyjechać i zająć trochę jak tej grę. I cóż, całkiem dobrze to wyszło. Mm, trollowanie z dwóch stron. A teraz też muszę się ruszyć. E, no i cóż, nasi kapują, ja wyjeżdżam. Bok przyjął. No tak to te deki, boków twardych nie mają. I zginął. Został na końcu Su sto. Nie pamiętam, czy był skapowany, chyba skapowany, tego Su tam nie dobili na boku. A jak widzieliście, no idzie tym coś zrobić, dwa tysiące damage przez całą walkę. E, nie jest to niestety e, dużo, no ale ciężko, ciężko naprawdę tym, tym, tym nabić. No, no to chyba na tyle. Mm, drugie powtórki pokazywać e, chyba nie będę, jako że filmik i tak dosyć długi wyszedł, a jeszcze trzeba to zrenderować i spać. A poza tym nie ma tam nic, co mógłbym pokazać, jeżeli chodzi właśnie o ten czołg. No według mnie jest to czołg bardzo słaby. Naprawdę bardzo, bardzo słaby. Ym, Przejść przez niego trzeba, bo dalej jest tylko lepiej. Jeszcze nie, nie, nie pamiętam dokładnie jak dziesiąty tier tego drzewka. <clears throat> Ale ósmy, dziewiąty jest naprawdę dobry, więc warto się przemęczyć. Chyba że komuś się spodoba, no tak jak... W... <clears throat> Przepraszam. Tak wiele osób uważa, że, że radziecki T czterdzieści trzy jest beznadziejny. Ja uważam, że to jest świetny czołg i naprawdę można się nim dobrze pobawić. Być może ktoś znajdzie właśnie w komecie coś takiego, jakiś taki plusik, który jemu się spodoba. No mówię, no całkiem mi wyleciał z głowy, dopiero jak zacząłem powtórkę. Sobie przypomniałem, depresja tego czołgu. Tak, depresja jest świetna i świetna depresja będzie jeszcze później. Się z nią spotkamy. Więc to jest naprawdę wielki plus. I jeżeli komuś brakuje tego albo jest przywiązany e, do patrzenia w dół, lubi sobie po gąskach strzelać, no to kto wie. Ja tego czołgu nie lubię, męczę się nim i myślę, że może niedługo go przejdę. Mam taką e, nadzieję wielką.
No i cóż, to chyba będzie na tyle. Jak, nie wiem, napiszcie może wasze opinie, jeżeli jeździliście tym czołgiem, jak wy go oceniacie. Jeżeli filmik będzie za cicho, to niestety nie moja wina, wszystko mam ustawione maksymalnie, po prostu podczas wrzucania na YouTube'a to wszystko jakoś leci w dół. Albo ja jeszcze nie znam jakichś magicznych sztuczek. No to cóż, pozdrawiam i zapraszam do następnego poradnika.